Dzień dobry, cześć, tu jeszcze raz Sławomir. No i mamy jeszcze rodzinę kangurzą. Chyba młody, albo jakiś inny gatunek, a nie. Tu mamy chyba sarenkę. Albo sarenka młoda, albo jakaś łania ładna. O, tu jest jeszcze jeden. Tutaj jest Aga. No. No nie, bo się przestraszy, cicho.
Tuś, tuś, tuś,
Tak, tak, nie przestrasz go.
Tuś, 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 tuś.
Taki wielki szczur, można powiedzieć.
Tuś, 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 tuś.
Lizawka. Takie zwierzęta uwielbiają to, typu owce, barany, kozy.
No popatrz się, no.
Także wizyta w Łańcucie dzisiaj można powiedzieć, że udana. Pozdrawiam wszystkich.